Czy widzowie, jestem KingsDucky. Właśnie wczoraj babcia kupiła mi nowy strój ninja, ale nie kupiła mi mojego Fortnite'a i P S pięć. Jestem teraz na nią zły, więc trzeba. Jak ninja z moim strojem. Wygląda, jakbym miał wodogłowie, ale to, to nieważne. Trzeba ją zabić! Babcia! Nie! Babcia, halo. Czemu nic nie mówisz? Co ty, niemowa jesteś, czy co? Nie słychać się, babciu. Babciu, chodź. Pumpak dostał heada, dostał hot, heada, heada. Dostał. Szybko trzeba uciekać od babci. To jest, ej, to jest dziwne, babcia się nie odzywa. Babciu. No i co? I co? <laughs> Też mam zeza, no tak. Babcia. Babcia! No, chodź, odezwij się po pięciu latach.
Zamknij mordę, ty mały szczylu głupi, obsrany.
No w końcu babcia, nie, babcia niemowa się odezwała po pięciu latach.
Zamknij mordę, ty szczylu, ja, ja cię znam po tych twoich wybrykach.
Chodź mi kupiłaś strój ninja, to teraz... Co to było? Babcia! Zostaw mnie! Kurde! Ała, zawaliłem głową o szafkę od telewizora.
Ja Dobra, dobra, robimy pan Paweł z góry. Opia!
Kurde, nogi sobie połamałem.
Pamiętaj, ja jestem zbudowana inaczej.
No nie.
Twój stary mnie wychował.
No, jak to możliwe?
Przed nim jak go urodziłam.
Kurde, sam się podpaliłem, więc ja jestem upośledzony.
Jesteś głupi?
<laughs> Tak. No ba babcia, co ty zrobiłaś? Jestem zbudowany inaczej. Idziemy po...
Wnuczku?
Nie, zostaw mnie, żaden twój... No i co, i co? I nic ci to nie da. Ja nie mam H P. Ja nie mam H P.
Nie masz gówna. Znaczy, co, what the fuck.
A ty nie masz mózgu.
A ty dupy.
<laughs> Jedna.
Ty nie masz jaj, to. Mały obsrany szczylu. Niewychowany i adoptowany. Jakbym cię wzięła tak za fraki normalnie, bym ci tak wybombiła bombę na mordę, że aż byś się rozdwoił nad pół.
Jest tu? Myślę, żeby tak było, <laughs> gdyby nie kontuzja w dziewięćdziesiątym ósmym.
No co?
<laughs> Nie, zostaw mnie.
Ty obsrany szczylu, jak cię wykopię, to przysięgam, że inoros.
<laughs> Nie. Babcia, stary kurde Lewandowski to jest. A bardziej stara Lewandowska.
Coś mojej energii.
<laughs> Nie, babcia zbudowano inaczej. No nie. Babcia, daj mi wy...
Mam jeszcze jedną zdolność.
Nie, please, to nie.
Babcia, <laughs> no dzięki. Idę po Mołotowa, poczekaj chwilę.
Przysięgam, że jeśli to nie wyjdziesz i nie sprzedam kopa, to użyję swojej tajnej broni.
Kurde! Let's go, let's go, let's go.
Tajnej broni, której ty się nie spodziewasz.
O jest, let's go Mołotow. Nie!
Dab, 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 dab.
Babcia! <laughs> No nie kop mnie tymi nogami na ziemię. Babcia, co jest? <laughs> Babcia, spokojnie. <laughs> Nie, nie, nie. Spokojnie, nie jeźdź dupą.
O tu.
Chodź, drągala. Wiesz. Kurde! Nie, zostaw, zostaw, zostaw tym sprayem na komary. Ci kamieniem walnę. Ja ci kamieniem walnę.
To jest spokojnie, spokojnie. W...
Kurde!
Spokojnie, wnusiu, to jest, to jest spray na, na, na szczury. Na szczury, znaczy na ten, na dżdżownicę.
<laughs> Na ninja.
W sensie na ten. Dobra, używam, używam <laughs> swojej tajnej broni, z której poczujesz się, że zostaniesz znokautowany.
Spray na ninja. Nie! Ubrałaś buty Francuza. Nie.
Ech, dobra.
A poczekaj, właśnie przypom przypomniałem sobie.
Używam
Trzeba wziąć klucz Francuza. Francuza. Klucz Francuza. Gangnam Style. Ba o, dzięki babciu! Babciu, dziękuję ci, chodź ugotujemy naleśniczki.
Oj, żeby zaraz nie dostał tym w ryj.
Kup za jedyne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, patelnię na tor piętnaście tysięcy V dwa. Specjalnie na takich, na, na ninja jak ja.
Kurde.
Kurde, mój Z! Gdzie to jest?
W dupie twojej starej. Elo, mam to!
Nie! Babcia, babcia, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Hit no scope! <laughs>
To jest do dup. Dobra, używam swojej tajnej broni.
Ogół, ogłuchłem o jednym ludzie.
<laughs>
<laughs> Nie! Babcia, zostaw mnie.
Potrzeba, to się proszę, jak jakoś nie wiem.
Porusz, po, poruszam, poruszam się po warszawsku, czyli dupą po piasku.
No kurde. No powiedz, że jeszcze...
Babcia! Nie! Kurde! A dobra, tu ściana była. Nie, nie.
No i co teraz, młody frajerze?
<laughs> Jak młody Sigma!
<laughs> Młody G!
Jest!
Nie, Jingle Bell! <laughs> No nie! O, moje...
Drzwi papersy, ty głupi sznylu! No co?
Babciu, może ja bym ci radził tabletki wiśniowe wziąć, kurde, po co je przypominam. No nie, mój zes! Babcia, powiedz mi, czemu jestem taką pośledzą.
Dobra.
<laughs> O, co to było? Ale heada dostałem, ty.
No czemu ona się porusza jak jakiś stary?
Kurde, babcia, zamknij tu. Id- idę po granatu dla ciebie specjalnie.
Albo wiem, wezmę to, co ci o ciebie rozbije.
E. No co jest? No kurde, wywaliłem się o karton, no nie.
A i chyba wezmę leki, które zamieniają starość za młodość. W sensie młodość za starość.
Nie. Bo to i za starość, to i stary. Babcia, zostaw!
Brrrr, jaki frajer!
Dobra. A jestem młody. Dobra, babcia.
No co?
Została? Dobra, babcia ginie, babcia ginie.
No i...
Gdzie jest to? Gdzie to jest? Gdzie jest to? Dobra, biorę czajniczek.
No czemu ona tak szybko ten...
Jezus. <gasps> Nie, do umywalki wpadłem. Babcia, zostaw mnie. Nie, co się dzieje?
Ej, no nie ma leków moich. No halo, czemu ona nie biega? No kurde.
No wiem. Ba babcia, jak coś przypominam, w pokoju masz tabletki. O, tutaj były L, nie zauważyłeś.
A ty... A ty... A ty... A ty w pokoju zaraz będziesz miał hunta.
No nie no, ba bo babcia wczoraj się nagrała Phasmophobię, sobie kupiła. I teraz cały czas gada. Nie! Babcia, zostaw. Nie. Szybko. Kryjówka ninja zawsze jest przygotowana na tę sytuację.
No co jest? Taser mam, dzięki. Mi powiedziałeś.
Co? Jaki to? Co? Nie.
Aaaa!
Dobra, let's go na dół, szybko, szybko, szybko. Boklat wielki. Idziemy po kunaja. Dzięki.
Jest!
Nie, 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 kunaj, nie, nie!
Co?
Co się dzieje? Kurde, czuję się jak parówka do hot doga.
Ej, dobra, zbagowałem się.
Co? No, co ty się dzieje? Babcia, spokojnie! Demon! <laughs> Co jest? Co jest? Się dzieje? Co to jest?
No, G G.
Nie!
No i co, mały gówniorzu?
No zostaw mnie, babcia! Życie ci niemiłe.
<laughs> O kurde.
O, bo... <laughs> Nie, babcia opętało, nie, szybko, ucieczka, ucieczka.
No co jest? No czemu mi to wywala? Ej, to w ogóle nie działa. Ten taser.
On ma cooldowna, jak coś, ci tak powiem.
No jakiego kurde, jak tu nic nie pisze. I w ogóle nie da się go użyć przez mm, jakieś dwie minuty.
Nie, w szafce się zamknąłem, jaki upośledzony jest. Dobra, babcia ma game. Kurde! Gdzie to jest?
Tak!
Kurde! Co jest? W doniczkę wleciałem. Nie, babcia, zostaw mnie, błagam, nie! Jest! <laughs> Ninja, ninja.
No nie wiem, no czemu no nie biega, no? Dobra, to jest słaba ta postać.
Ach.
No tu się tym grać nie da. No jak ty nie dos...
To co? Babcia robi uniki z Matrixa. <laughs> To albo babcia z Matrixa, albo ja, albo ja mam zeza. O, ej, tam masz w ogóle questa przy tabletkach, tak ci z góry babcia powiem.
No co? Czemu ty możesz... Ja nie wiem, no o co, o co tu w tej grze chodzi? Tu się nie da biegać.
No co jest? Jak ja, jak ja tutaj nie mogę?
To z takiego zera, że dosłownie ślepy dzieciak by już dawno trafił.
Nie? <laughs> Nie, ej, tu masz to... Nie, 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 nie. Babcia, spokojnie, spokojnie, nie trafisz mnie i tak.
Jesteś pewien?
Nie, <laughs> ale myślę tak. Dobra, w ogóle tu masz tabletki, bym mógł jakoś zwalić czy coś.
Tak.
Ej, dobra, nie, bo ty tutaj idziesz z tazerem.
No i będę się szybko odradzać. I da, dosyć nie biegam, czemu, nie wiem. I się nie da biegać, tak B T V i
Co? Jakie ty... Nie, ja mam zeza. Czekaj, babcia, trzeba szybko po kamienia pójść. Kamienia. Buga, buga, ba, baba chce kamienia. O, co?
Kurde.
O, dzięki. Babcia oddała mi.
Jak mi trafisz, ty mały gówniaku jeden?
No wiem, że ci ty mnie trafi, ale spróbuję. Bo jak się uda, to będzie fajnie.
Aha, dobra, to jest jednorazowe użycie, to jest ta gra jest do dupy.
Ale wiesz, że tych masz ich więcej.
No jakich więcej, tylko jedno mam.
Nie, jest ich więcej.
Taser.
Na przykład w twoim pokoju jeszcze jest.
No co?
<laughs> Ale cię walnąłem kamieniem w nogi. W łydkę babcia dostała.
Już dobra, i zbagowałem się. Dobra, już się wstać nie da, ja się zbagowałem.
Co kurde, wywa wywaliłem się, wywaliłem się o ziemię.
Ja już się zbagowałem, już się nie da nic zrobić. No nie.
Gdzie ty jesteś, babcia? Dobra, szybko do twojego pokoju.
To jest do dupy.
Babcia, tutaj ma babcia kozaczki i ma tabletkę, a myślę... Okej, czyli masz tabletkę.
Yy, dobra, idę, idę brać leki, które ten, które robią mnie młodą, młodą.
No nie, bo ci szybciej zabijesz. Szybko, szybko.
Ty żadna młoda nie będziesz. Babcia, bomba klap... Kurde! Zostaw mnie.
Hello, ja lecę, uciekam, uciekam od ciebie.
Gdzie jest mój... Patelnia? To jest moja.
No czemu? Ty? Ja nie wiem, no co, co to jest za gra?
Ja jestem, ja babciu jestem ninją, mnie nie trafisz już.
No dobra, no ja idę teraz brać leki, które ten.
Nie, żadnych leków nie bierzesz.
Tak, tak.
Nie.
Dobra, biorę.
Pozwala, ja ci nie pozwalam.
Dobra, biorę.
Ci po pokonaja idziemy.
Klikam E. Dobra, trzy, dwa, jeden. Kliknąłem, dobra, cięcie S.
Dobra, babciu, chodź, idziemy po patelnię. Co jest? Babcia! Co ty tak biegasz? Nie! Kurde, moja patelnia, oddawaj ją. No i co? I co? <laughs> Babcia znowu nie mogłam się... No, jak ty tak daleko mnie walnęłaś, co? Nie, dobra, kunajem czy trzeba. Trzeba, trzeba. <laughs> Dostało heada. Ucieczka. Co jest? O, co się dzieje? Co? Jakie? Co? Babciu, ty masz jakieś czarną magię.
Ło!
W sumie teraz ty jesteś synkiem, to cię mogę kopać.
O kurde! O kurde, jestem...
Siema.
Te tabletki jednak zadziałały, te co dziadek działał. Ale powiem ci szczerze, że masz pusto w głowę.
Co jest? Nie! Szybko.
Ja nie rozumiem. Tabletki! Mały gówniorzu jeden.
No co jest?
O, babcia, patelnię mam.
Nie!
No kur...
Nice.
Nie!
No kurde! Zostaw się.
Ale łatwiutko ci to robić. O, mam! Mam garnek. O ty. O kurde. trzysta sześćdziesiąt no scope. Kurde!
No nie, nie, babcia! Wstawaj ty, wstawaj ty leniuchu.
Babcia, to twój koniec.
Leć ty śmieciu!
Nie!
Na szafkę dostał.
Ech, babcia, twój ostatni koniec. Bum!
Nie!